Trzecia część. Uczysz się?
Nie, nie uczę się. Wiesz dlaczego? Telefonu nie mam gdzie zrobić kalkulatora.
To ja ci mogę dać. Nie ma, że nie robisz zadań, bo wywalę ci ten telefon. A nie chcesz chyba. Teraz.
Nie, nie chcę, abyś wywaliła telefonu. No i co?
Tak? No to masz się uczyć.
Nienawidzę się uczyć. Gówno.
Jeszcze raz powiesz takie słowo, to nie będziesz przez 2 lata jeść słodyczy, tylko marchewkę i szpinak.
Sama jesteś marchewką.
Co ty powiesz? Masz karę na 2 lata od słodyczy.
No, kurde.
I masz za swoje. A z telefonem się pożegnaj na rok.
Rok?
Tak, rok, bo jesteś bardzo niegrzeczna i strasznie mówisz brzydkie słowa i jesteś w ogóle nieogarnięta.
Już na rok? Jak możesz?
O, i karę, i milin masz 15 minut.
Nie!